Moi drodzy, dziś będzie o KINTO.
KINTO.
Toyota Insider. Dzień dobry, moi drodzy. Witamy Was w kolejnym odcinku Q&A, czyli naszych odpowiedzi na Wasze trudne pytania dotyczące Toyoty i nie tylko. A dzisiaj mam gościa specjalnego. Miło Cię gościć w naszym studio.
Dzień dobry, dziękuję przede wszystkim za zaproszenie. Od długiego czasu tutaj śledzę postępy i działa.
I działa. Po pierwsze, po co nam KINTO, skoro mamy Toyota Bank z ratami? Mamy Toyota Leasing, która nam finansuje leasing dla firm samochodów. Czyli jak nie chcę kupić za gotówkę auta, to idę do jednej albo do drugiej organizacji powiązanej z Toyotą i sobie finansuję samochód. A tu nagle wyskoczyłeś z kilkudziesięcioma innymi osobami i tworzycie wielką komórkę organizacyjną KINTO, która co robi?
To tak, po kolei.
Mhm.
Ponieważ KINTO powstało z inicjatywy Toyoty Bank, Toyoty Leasing i Toyoty Central Europe, czyli importera Toyoty i Lexusa na Polskę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc nie jesteśmy tak do końca zewnętrzną organizacją, jesteśmy częścią całej grupy.
Mhm.
A organizacja ta powstała po to, żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów.
No dobrze, ale czym wy się różnicie ze swoimi produktami od Toyota Banku czy od Toyota Leasing?
To już mówię. Już mówię. Jeżeli ktoś jest zainteresowany posiadaniem samochodu, wtedy albo kupuje go za gotówkę, jeśli ma wolne środki, albo finansuje go właśnie w Toyocie Bank, bierze kredyt z założeniem, że ten samochód kiedyś będzie jego własnością.
Mhm. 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 Okej.
Założenie jest inne. W przypadku KINTO klient zakłada, że będzie użytkował samochód, niekoniecznie angażując duże środki własne, ma stałą ratę przez kilka lat.
Mhm. Mhm.
Gwarantujemy tą ratę na cały okres trwania kontraktu i może korzystać z samochodu wartego kilkadziesiąt, może kilkaset nawet tysięcy złotych na bazie miesięcznej, stałej, relatywnie niewielkiej opłaty.
Ile musi wpłacić najpierw?
Produkt jest dostępny bez opłaty wstępnej, natomiast przyjmujemy, że do 10% taka opłata wstępna czasem występuje.
Mhm.
W zależności czasami klient potrzebuje zrobić koszty, jeśli to jest firma, więc może trochę wpłacić.
Mhm.
Natomiast z założenia produkt jest tak skonstruowany, że już bez opłaty wstępnej można samochodem wyjechać z salonu.
No dobrze, czyli tak, jak biorę sobie auto na raty w Toyocie Banku, to z tego, co powiedziałeś, zrozumiałem, że dostaję wyliczenie harmonogramu rat, masz je spłacać i cześć kolego, radź sobie z tym autem sam dalej.
Tak.
Jak mam w Toyocie leasing, dostaję leasing firmowy, to tam jest to pewnie bardziej rozbudowane, nie znam tych szczegółów, ale na końcu dostaję informację, ok, cały leasing kosztuje się 100 ileś tam procent i wykup.
Natomiast w grę wchodzi, tak, i w grę wchodzi tylko finansowanie, czyli spłacamy samochód, ale cała reszta, serwis, ubezpieczenie jest po naszej stronie.
Mhm.
Nasz produkt oprócz tego, że samochód się spłaca również w stałych kwotach, nazwijmy to ratach, to w tej racie jest też, może być zawarta obsługa, czyli przeglądy, naprawy, assistance, ubezpieczenie, karta paliwowa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oferujemy to wszystko już dla firm, które potrzebują jednego samochodu.
Mhm.
Ten produkt generalnie wywodzi się z potrzeb dużych korporacji, które nigdy nie myślały o tym, żeby kupować samochody, tylko żeby je użytkować, a koncentrować się na innym tam, na swoim własnym biznesie. No i ta forma przeszła również na mniejsze firmy, a nawet na klientów prywatnych, na takich zwykłych Kowalskich, nazwijmy to, którzy też zauważyli korzyści z tego typu użytkowania, a nie posiadania samochodu.
Czyli zaraz, nie mając firmy, ja też mogę przyjść do KINTO.
Tak.
Przyjść to duże słowo, po prostu będąc u dealera skorzystać z jednej z opcji KINTO, prawda?
Odwiedzić dowolnego dealera Toyoty czy Lexusa w Polsce, bo to jest też charakterystyczne, że my nie jesteśmy zewnętrzną organizacją, jesteśmy wewnętrzną organizacją w ramach właśnie importera Toyoty Bank oraz sieci dealerskiej też Toyoty i Lexusa.
Mhm. Mhm.
I można w każdym z tych miejsc, ponad 100 obiektów w całym kraju, poprosić o ofertę na KINTO.
Mhm. I teraz...
I właśnie, jeszcze wracając do Twojego pytania, jeśli jestem osobą prywatną, nie mam firmy, również mogę mieć auto w KINTO.
Dobrze. Tak.
Różnica jest taka, że ratę mamy brutto, a nie netto.
No dobra, i teraz mam... Ile może trwać taki program? Jak długo? Mamy nowe auto, tak? Rozmawiamy o użytkowaniu auta z zerowym przebiegiem nówki.
Tak. No to w przypadku nowego samochodu, bo również wynajmujemy używane, ale to jest inna historia, tutaj skupimy się na nowych, od 2 lat do 5 lat.
Mhm. Jasne? Mhm. Do 5 lat, okej.
Tak.
I po 5 latach, ponieważ to jest najem, to ja ci muszę oddać kluczyki, tak? Nie mam tego samochodu.
Tak. I w przypadku leasingu operacyjnego również 5 lat i kończymy.
Mhm.
Natomiast takim typowym okresem to jest między właśnie 2 a 3 lata. To jest typowy okres, w którym nasi klienci korzystają właśnie z naszych usług.
No dobra. I to różni, rozumiem, od takiego klasycznego leasingu wasze oferty kintowe, że zawsze muszę oddać ten samochód.
Nie zawsze.
O.
Jeżeli podpisujemy umowę leasingu operacyjnego, dajemy tam klientom też możliwość wykupu, chociaż to nie jest domyślna forma zakończenia kontraktu.
Mhm.
Projekt.
Czy ja mogę się zdecydować, tak? Albo oddaję wtedy, albo kupuję, ale rozumiem, że wtedy względem takiego najmu z oddaniem, to muszę trochę więcej zapłacić co miesiąc.
Tak. Tak. Tak, więc w takim wypadku, kiedy na końcu po najmie, czy przepraszam, po leasingu operacyjnym, będąc precyzyjnie, wykupujemy samochód, no jest to droższa opcja.
Mhm. Mhm.
Wtedy zwykły leasing byłby lepszą formą finansowania auta.
Mhm.
Natomiast jeśli chcemy mieć cały czas auto na gwarancji, z najnowszymi technologiami, które oferuje marka Toyota czy Lexus, to wtedy wybieramy najem i wymieniamy samochód po 2, po 3 latach.
Mhm. Mhm.
Jest to forma na tyle elastyczna, bo nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć, czy będziemy chcieli jeździć tym autem 2, 3, 4 lata.
Mhm. Mhm.
Możemy wtedy taki kontrakt sobie wydłużyć bądź skrócić. Przeliczamy wtedy też przebieg, bo
Jasne. Jaki to jest ten taki standardowy przebieg roczny, powiedzmy? W takim najmie?
20 tysięcy kilometrów to jest najczęściej wybierany przez klientów, no ale w zasadzie można wybrać 10, można wybrać 30, w zasadzie do 200 tysięcy kilometrów.
20. W kalkulatorze tam przesuwamy ten suwak na ekranie i nam się zmienia wartość, tak?
I tak jest.
No dobra, to brzmi dość fajnie i mam te 3 lata, mam ten samochód, znam jego przebieg. Czy ja mam pewność, że mi się nie zmieni rata miesięczna? Bo te warunki teraz są trochę trudne. Skacze nam czasem waluta, skaczą przeliczniki, gospodarka raz przyspiesza, raz zwalnia.
Zgadza się. W ostatnich latach turbulencje, jakie mieliśmy na rynku, były potężne.
Mhm.
Natomiast klienci, którzy wybrali naszą ofertę 3 lata temu, wygrali, dlatego że podpisali umowę na stałej stopie procentowej, mieli zagwarantowany koszt serwisowy i w ten sposób korzystali z samochodu przez 3 lata w tych samych kosztach.
Mhm. Mhm. Okej.
I
Wspomniałeś jeszcze o jednej rzeczy, że wy także, gdzieś mi to tam zadźwięczało, że wy także jako organizacja jesteście wewnętrzną komórką Toyoty, to jesteście jakby z tym wynajmującym samochód przez cały okres trwania programu wynajmu, czyli ja mam szansę jako wynajmujący już na dzień dobry wiedzieć, że rata będzie mnie miesięcznie wynosiła tyle i się nie zmieni, że będę miał tyle i tyle serwisów przez 3 lata i one będą kosztować tyle i tyle i one mi się nie zmienią.
tak. To są opcjonalne wszystko usługi.
Mhm.
Podstawą jest oczywiście rata finansowa, ale właśnie przeglądy, naprawy, opony, przechowanie, wymiana, to wszystko może być zawarte w racie.
Mhm. Mhm.
I to wszystko jest dostępne właśnie u dealera Toyoty
Czyli w jednym miejscu, jak ja odbierałem auto, mieszkam, nie wiem, w Warszawie czy w Krakowie, i odbierałem auto u dealera w Warszawie lub w Krakowie, to tam jadę załatwiać wszystkie formalności z przeglądami, z oponami.
w jednym miejscu. Dokładnie.
Jak mam stłuczkę, to też tam jadę.
Tak.
O ile się da jechać.
O ile się da jechać, a jeśli nie, to nasz assistance zabierze samochód właśnie do dealera Toyoty w celu właśnie likwidacji tej szkody.
Tego dealera. I tam pan Staszek, który mnie zawsze obsługuje od 2 lat już, będzie do mnie też dzwonił i będzie mi mówił, co trzeba zrobić.
Tak. Dokładnie. A jeśli na przykład życie rzuciłoby mnie na drugi koniec Polski i byłby tam salon Toyoty, to warunki są dokładnie takie same.
Mhm. Mhm. Okej.
Klient dostaje dokładnie te same warunki na każdej stacji, jeśli chodzi o obsługę samochodu. Więc mamy jeden standard, klient ma święty spokój, na końcu jest jedna faktura, nie trzeba z tymi fakturami później z różnych miejsc gonić do księgowej i rozliczać samochód potem i tak dalej.
Mhm. Okej. Okej. A to jeszcze mnie jedna rzecz ciekawi. Z tymi Toyotami to jest tak, że one pozwalają nam zapomnieć o wszelkich jakichś nieprzewidzianych naprawach, wizytach nieprzewidzianych serwisowych. Po prostu to auto jeździ, jeździ, dobrze jeździ, oszczędnie jeździ, jak trzeba, to szybko jeździ.
I mam 3-letni taki kontrakt i załóżmy, że to jest mój pierwszy kontakt z Toyotą. Nie zakładałem, że będę chciał mieć dłużej niż przez 3 lata tę Toyotę, ale po 2 latach mam już poczucie, że jednak chciałbym jeszcze mieć ją przez kolejne 2-3 lata, korzystając z tych pełnych 5 lat. Czy ja mogę usiąść do stołu i w jakiś sposób przedłużać kontrakt, negocjować go?
Tak, jest taka możliwość. Wystarczy się skontaktować z nami bezpośrednio czy poprzez dealera i zaproponujemy wydłużenie kontraktu, aczkolwiek to nie zawsze jest korzystne.
Mhm.
I teraz mamy taki ciekawy moment na rynku, gdzie warto się dwa razy zastanowić
Mhm. Oho, będzie jakiś insight.
przed wydłużeniem kontraktu.
<laughs> Znam Dawida, już widzę po twarzy, że będzie insight.
Tak. Mamy do czynienia z wejściem w życie nowych regulacji CAFE.
A no tak, od stycznia 2025.
Może nie wszyscy sobie zdają sprawę, ale to mocno zmieni rynek w przyszłym roku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co to oznacza dla Toyoty? Bo może skupmy się na przykład takie modele jak, nie wiem, Yaris benzynowy czy Corolla benzynowa po prostu wyjdą z oferty, zostaną hybrydy, bardzo fajne zresztą.
Chcesz mi powiedzieć, że po prostu te nowe normy ostrzejsze, znaczy regulacje ostrzejsze skilują nam benzynowe wersje tych samochodów, tak?
Niestety tak, natomiast, ale mamy na pewno rzeszę klientów przywiązanych do tego typu samochodów.
Mhm.
Mają samochody, wynajmują obecnie takie auta i oczywiście mogą przedłużyć, natomiast przedłużanie ma swój gdzieś kres.
Mhm. Mhm.
Rok, 2 lata i koniec.
Mhm.
Więc dzisiaj
Czyli za 2 lata od teraz, jeżeli mi się kończy kontrakt, czy za rok, będę musiał się, ty mnie zmusisz przez te regulacje do przesiadania się z benzyny w droższą hybrydę.
tak przypomnę, że tak,
No chyba już nie ma wyjścia wtedy, tak?
na przykład, tak, na przykład, ale jeżeli komuś zależy dzisiaj, żeby sobie dłużej zapewnić, bo się przywiązał, bo jest fanem i tak dalej, rozumiemy to, każdy ma różne potrzeby, nasi klienci mają bardzo różne potrzeby, więc możemy dzisiaj wymienić taki samochód właśnie na świeżego Yarisa benzynowego z nowymi multimediami, z nowymi pakietami bezpieczeństwa, coś, co 3 lata nie było dostępne w starszych wersjach, aktualizacje nowe, czyli samochód z zewnątrz może wyglądać tak samo, ale to nie oznacza, że w środku jest taki sam.
Mhm. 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 3 lata temu tak, one były troszkę w starszej wersji chyba, tak? Mhm.
Ale co ciekawe, dzięki tym właśnie zmianom rynkowych rata praktycznie się nie zmieniła.
A, wiem, do czego dążysz. Mhm.
Samochód jest droższy, ale ponieważ trzyma wartość, Yaris trzyma wartość, jesteśmy w stanie zaproponować tą samą ratę na kolejne 3 lata.
Czyli mówiąc na wprost, jeżeli teraz jeżdżę Yarisem hybrydowym dwuletnim i jego, benzynowym, przepraszam, dwuletnim i jego kontrakt na najem kończy mi się za rok, to za rok musiałbym wejść w droższe auto hybrydowe, nawet jeżeli byłby to nadal Yaris.
Tak.
A ty mi teraz mówisz, że mogę sobie teraz zamienić w tych samych pieniądzach na nowego, obecnego Yarisa, w sensie Anno Domini 2024, tak?
Znaczy tutaj, żebyśmy nie nadobiecywali, bo w przypadku skracania kontraktów to nie zawsze jest tak, że ta rata się nie zmienia, ale załóżmy, że masz 3-letni samochód, który naturalnie kończy się w tym roku z opcją wydłużenia nawet o 2, to krótkoterminowo możesz zyskać, bo zostajesz ze swoim sobie, tak, to sobie jeszcze jeździsz, ale możesz podmienić auto na nowe i przez 3, 4, może nawet 5 lat jeździć ze stałą ratą, którą tak, płacąc tyle samo.
Mhm. Mhm. Przez 2 lata będę nim jeździł, tak. Do 5 lat znowu mógłbym jeździć w tych samych pieniądzach. Płacąc tyle samo miesięcznie, mniej więcej ile teraz płacę. No. Jak ktoś chce jeździć benzyną, a nie hybrydą, to jest ciekawa informacja.
I to ma do tego prawo, ma do tego prawo, no i oferujemy takie możliwości.
Tak.
I teraz jest ostatni dzwonek. Ale tak jak mówię, no, każdy klient ma swoje potrzeby.
No dobra, czyli to, o czym Dawid tak trochę za chwilę poopowiadał, to można dość prosto, mam nadzieję, podsumować.
Załóżmy, że kontrakt kończy ci się we wrześniu tego roku.
Okej, w ten stronę.
W tę stronę. Ostatnim miesiącem produkcji Yarisa benzynowego jest sierpień.
Jakoś tak.
Jakoś tak. Oznacza to, że w Polsce jeszcze mamy na stoku ostatnie sztuki Yarisa benzynowego. I można kontrakt w tym momencie albo przedłużyć i tam jeszcze cieszyć się przez rok, powiedzmy, autem, albo wybrać nowego z salonu, z zerowym przebiegiem, z najnowszymi technologiami, tak?
Taką samą benzyną, tylko że z nowymi multimediami.
Z nowymi multimediami i systemami bezpieczeństwa i na kolejne 3 lata sobie jeździć. Oto powstał program KINTO, że nie przywiązujemy się jakby do tego jednego samochodu, bo i mamy go na 10 lat, bo oczywiście i tacy ludzie też są, natomiast ludziom, nie wiem, powiększa się rodzina, albo dzieci dorastają i z kolei się wyprowadzają i już nie potrzeba takiego samochodu. I w tym momencie ułatwiamy wymianę pomiędzy tymi cyklami wynajmu samochodu.
Okej, czyli teraz rozumiem z twojej długiej opowieści, że jeżeli dziś jeszcze Yarisem, którego mi się kontrakt trzyletni kończy w tym roku, to mogę jeszcze rzutem na taśmę, jeżeli nie chcę przesiadać się w nieco droższą hybrydę, tudzież nie chcę tego Yarisa, którym jeżdżę benzynowego, przedłużać o kolejne 2 lata i potem finito i tak będę musiał go zmienić na hybrydę na przykład, to mogę teraz zrezygnować z tego auta, tak jak mi się kończy kontrakt, nic nie przedłużać, wziąć ze stoku takiego samego Yarisa benzynowego, ale z multimediami z tego roku, a nie sprzed 3 lat.
Tak. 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 I potem tak. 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 Tak jest. Tak.
I jeździć im teraz, i tu jest haczyk, w tych samych pieniądzach, które mi dzisiaj zaproponujesz, nie przez rok, dwa, tylko nawet do 5 lat, no bo startujemy od zera, tak? Gdzie kontrakt maksymalnie może być 5-letni.
Tak. Tak.
Jak ktoś chce jeździć benzyną, a nie hybrydą, to to jest ostatni rzut na taśmę, bo od stycznia i tak tego typu samochodów przynajmniej w Toyocie nie będzie.
To
Podpowiem wam, w innych markach też raczej nie będzie, bo niewiele marek dystrybutorów będzie stać na płacenie drakońskich kar za przekraczanie tych poziomów nowych emisji CO2, a one są drakońsko niskie. No dobra, to jest ciekawe, to co powiedziałeś, a ja mam jeszcze jeden wątek, bo to oczywiście Toyota stoi hybrydami i moglibyśmy o tym długo rozmawiać.
tak.
Ty jeździsz hybrydą, ja jeżdżę hybrydą, wielu z was pewnie gdzieś tam jeździ też hybrydami albo miało okazję przejechać się hybrydą Toyoty.
Ale wchodzimy w erę elektryczności.
Tak.
Gdzieś tam nam majaczy rok 2030, 35 później. No dobra, i chcemy, czy nie chcemy, ale musimy trochę przymierzać się do tych elektryków. I z elektrykami to jest tak, że dzisiaj jak jeszcze kupuję go w jakiejś tam formie z jakąś dopłatą od państwa w programie Mój Elektryk, decyduję się na to, bo jeżdżę po mieście, no to kupuję, nie wiem, leasinguję ten samochód, biorę go w ratach, ale za 3 lata zostaję z samochodem, gdzie nie ma póki co wśród ludzi wiary w używane elektryki, bo to panie, bo ta bateria to już na pewno się skończyła, o panie, bo to nie wiadomo, to jest elektryk, co tam się będzie działo, czy styki będą dalej tak samo działać, jak działały na starcie, o matko, nie zapłacę panu tyle.
Tak.
Czyli te auta mocno tracą na wartości i zostajemy troszkę z jakimś tam małym problemem.
Tak. Niestety tak.
Rozumiem, że w Kinto u was można sobie taki samochód też nająć, zapoznać się z technologią elektryczną i po prostu za 2 czy 3 lata wam rzucić kluczyki i powiedzieć, a ja teraz jednak wrócę do hybrydy, albo wezmę nowszą generację elektryka, albo coś tam, tak?
Dokładnie tak.
I to będzie drakońsko dużo kosztować pewnie, co?
Natomiast no nie jest to tanie, no nie będę tutaj, nie będę ściemniał, nie?
Mam go.
Aczkolwiek ryzyko jest po naszej stronie.
Mhm. No bo tak, bo mamy BZ, BZ4X, który jest nieco większy od RAV-a, ale kosztuje znacznie więcej miesięcznie niż RAV.
To jest coś, co... Tak. Tak, więc może trochę komentując to, co powiedziałeś, tak, żeby nie było.
Broń się.
My możemy dzisiaj w wynajmie zaproponować każdy typ napędu, jaki proponuje Toyota. Nawet Miraja, czyli auto wodorowe, jesteśmy w stanie wynająć w ratach.
Dla odważnych.
Dla odważnych i mieszkających blisko stacji tankowania jest taka możliwość.
Stacji tankowania. Mhm.
Jeśli chodzi o auta elektryczne typu właśnie BZ4X, również możemy go skalkulować.
Mhm.
Klient płaci znowu stałą ratę uzgodnioną i niezależnie czy to auto na koniec kontraktu będzie kosztowało 100 tysięcy, 50 czy 0, to klienta to nie interesuje.
Mhm. Czy bardzo straci na wartości? Mhm.
To jest ryzyko po naszej stronie.
Jasne, jasne. Z tym, że powiedzmy sobie szczerze, ta rata jest wyraźnie wyższa od raty, nie wiem, RAV4, która jest trochę mniejsza, co prawda, od BZ, ale no gdzieś tam aspiruje, tak, wielkościowo.
I tak, natomiast jest to, rata jest wyższa, tutaj nie ma, bezwzględnie.
Bezwzględnie.
Natomiast jak już mówisz o modelu RAV4, mamy tam taką ciekawą wersję, model plug-in, która jest czymś pomiędzy autem elektrycznym a klasyczną hybrydą, gdzie dopłacając relatywnie niewiele w miesięcznej racie, można właśnie korzystać z samochodu, nazwijmy go półelektrycznego.
Mhm. Mhm. Takie dwa w jednym. No. Mhm. No tak, bo przypomnijmy sobie, RAV4 hybryda plug-in to jest takie auto, gdzie po mieście te 70 km przejedziemy sobie na prądzie samym, ale jak musimy jechać za miasto, to nie ma nerwówki, gdzie to naładować, gdzie to naładować. Po prostu wchodzimy w tryb hybrydy pełnej, takiej klasycznej toyotowej i dynamicznie, oszczędnie 300 koni pod maską, siu, jedziemy w trasę, tak?
Tak. Sam jeżdżę takim samochodem.
To bogatemu to
Polecam. Natomiast w KINTO, jeśli uważamy, że pluginy są tym takim modelem przejściowym do pełnej elektryfikacji, no to właśnie KINTO jest sposobem, żeby ten okres przejściowy przeczekać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wynajmujemy samochód na 2 lata, za 2 lata będą nowe modele, lepsze.
Mhm. To jest dużo drożej niż rata za hybrydę klasyczną w Rawie z przednionapędowym?
200-300 zł miesięcznie. To jest
Da się przełknąć tą żabę, no.
tego rzędu dopłata. I teraz, jeśli za 2-3 lata pojawią się nowe modele ciekaw, dużo, nie wiem, z lepszymi technologiami, a jednocześnie przeczekamy okres, kiedy ta infrastruktura związana z ładowaniem się w Polsce ciągle powoli, powoli rozwija, ale może za 2-3 lata przyspieszy i nasz rynek będzie gotowy na taką elektryfikację, no to wtedy można się przesiąść z na przykład właśnie takiego RAV plugina na inny model elektryczny i już sobie jeździć.
Mhm. Może będzie lepiej, łatwiej.
Nie jesteśmy tutaj przywiązani do...
Czyli oddaję kluczyki, nie dyskutuję o niczym, podstawiam parafkę na dokumencie, wychodzę i zaczynam rozmowę już, a może już nawet mam przygotowaną ofertę na inne auto, które mnie zainteresowało i wyraziłem chęć pojeżdżenia nim na przykład w najmie przez kolejne tam 3 lata.
Tak. Tak. Dokładnie. Dokładnie.
No, kochani, reasumując, Dawid był dzisiaj moim gościem. Dawid to jest szef teamu KINTO. KINTO odpowiada za finansowanie samochodów Toyoty dla firm, jak i dla osób prywatnych. I jest czymś innym. Jak nie wiecie do końca jeszcze czym, to radzę cofnąć materiał i sobie posłuchać, o czym tam Dawid opowiada. To nie jest system ratalny jak w Toyocie Bank. To nie jest system leasingu klasycznego firmowego jak w Toyota Leasing, tylko to jest system najmowania samochodu albo leasingu operacyjnego, tak jak u Was dla osób prywatnych,
Tak, zarówno dla firm, jak i osób prywatnych.
jak i dla osób prywatnych, z możliwością wykupu lub nie, ale troszkę inaczej traktowany, ponieważ to jest wewnętrzna organizacja w Toyocie, u nas w środku, więc otacza opieką taki program Was i Wasz samochód przez cały czas. Tak zrozumiałem sobie z tej opowieści.
Dokładnie tak.
No to brzmi ciekawie. Szczegółów możecie dowiedzieć się u każdego z naszych dealerów. W Polsce jest ich ponad 70 w tej chwili, więc jest gdzie zajrzeć. I rozumiem, że u każdego dealera mamy osobę czy osoby, które znają programy KINTO, odpowiadają za współpracę z Twoją organizacją wewnątrz Toyoty i o wszystkim opowiedzą, tak?
Tak. Tak.
Wystarczy je pomęczyć. Ja już Dawidowi dziękuję, nie będę go więcej męczył. Wymęczcie dealerów waszych.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Z przyjemnością, to nie ostatni raz.
Polecam się na przyszłość.
Tak. Umiał się wysłowić, więc to nie będzie ostatni raz. Jak zwykle, jeżeli macie jakieś pytania, zaciekawił Was temat, zostawcie nam pod filmem, pod materiałem swoje uwagi, pytania. My się postaramy, jak ktoś ładnie mówi, ustosunkować do nich. I przy kolejnym razie nagramy Wam odpowiedzi na te pytania. Póki co, aha, ważne. A jak chcecie być z nami na bieżąco, nie tylko ze światem Toyoty, z Q&A-ami, z waszymi pytaniami, na nie odpowiedziami, ale także z modelami, z nowościami, z akcjami promocyjnymi, ze specjalnymi ofertami, to kliknijcie subskrybuj na naszym kanale i będziemy Was powiadamiać na bieżąco, jak będą nowe materiały. Warto, bo wtedy jesteście z Toyotą na bieżąco. A póki co Dawidowi dziękujemy, Wam życzymy dobrego dnia, czy tam dobrego wieczoru, zależy, kiedy nas oglądacie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Toyota Insider.